Witam serdecznie Państwa na dzisiejszym spotkaniu z Elżbietą. Chciałbym Państwu zaprezentować pełne informacje dotyczące naszego projektu qLogos, czym jest ten projekt, jak również informacje podstawowe o abonamencie, co daje taki abonament i uczestnictwo w projekcie. Elżbieto, proszę Cię, wytłumacz, przedstaw, czym jest projekt qLogos.
Projekt qLogos nazywamy bramą do nowego świata, dlatego że daje nam mnóstwo fantastycznych nowych możliwości. Jest to wolnościowa platforma internetowa razem z aktywnością w świecie fizycznym, bo trzeba te dwa elementy oczywiście połączyć, która skupia się wokół przede wszystkim idei wolności mentalnej, ale również wolności indywidualnej, wolności decyzyjnej, czy też wolności finansowej. Sam projekt opiera się na takich trzech głównych filarach. Pierwszy to jest społeczność, drugim filarem jest nasza Akademia Q, która będzie uruchomiona w październiku w tym roku, a Akademia Q to zakazana wiedza i fantastyczny rozwój osobisty. I trzeci filar biznes. Także to są takie jakby główne elementy, na czym w ogóle nasz projekt się opiera. Natomiast projekt jest, sam projekt sam w sobie jest projektem unikatowym, dlatego że jest to projekt abonamentowy. A, a tego
Właśnie powiedz mi, jakiej wielkości są te abonamenty i co daje właśnie uczestnictwo w tym projekcie poprzez opłacenie tego abonamentu? Bo to wiesz, w Netflix, jak kupu-, wykupuję abonament w Netflixie, to wiem, że mam jakieś filmy wartościowe bądź niewartościowe, ale są te filmy, a tutaj co mamy? Jako uczestnik, co, co mogę uzyskać w tym projekcie?
No właśnie, co można uzyskać, dołączając do naszej społeczności, do naszego projektu? Płacąc abonament miesięczny w wysokości dwudziestu dolarów lub sześciomiesięczny w wysokości stu dolarów, czyli już mamy miesiąc gratis, lub roczny dwieście dolarów, mamy wtedy dwa miesiące gratis. Co otrzymujemy? Mamy uprawnienia do bezpłatnych szkoleń weekendowych, które odbywają się w każdy weekend, w każdą sobotę i niedzielę. To są dwa razy po dwie godziny, gdzie zdobywamy najważniejszą wiedzę i umiejętności, które są niezbędne w dwudziestym pierwszym wieku. Mamy również możliwości inwestycyjne, czyli możemy kupować udziały projektu cząstkowe lub całościowe. Możemy inwestować również w naszą kryptowalutę Q L G. Mamy również możliwości zarabiania, a zarabianie głównie i bardzo szybko opiera się na fantastycznym systemie prowizyjnym. Na ten moment funkcjonują dwa poziomy do wypłaty prowizji, z pierwszego dwadzieścia procent, z drugiego dwanaście procent, natomiast docelowo będziemy mieć pięć poziomów.
I co jeszcze mamy do dyspozycji? Mamy dostęp, właśnie płacąc półroczny abonament, mamy dostęp do fantastycznego programu socjalnego, czyli mamy refundowane w Q L G pakiety socjalne za nasze opłaty mieszkaniowe, dodatki do rent, emerytur, które są wypłacane co miesiąc.
Czyli dobrze rozumiem, Elżbieto, dobrze rozumiem, że zapisując się do projektu qLogos, nie dość, że y, uczestniczę w szkoleniach, nabieram umiejętności, a więc y, kształcę się, zdobywam y, w danej dziedzinie y, ukierunkowanie, prawda, umiejętności, ale wy jeszcze mi za to płacicie tymi pakietami socjalnymi, tak?
Oprócz tego, no można tak powiedzieć. <laughs> Można tak powiedzieć.
No, nie spotkałem takiego projektu.
I tak jak kiedyś wyliczałeś, Sławku, dwadzieścia dolarów na miesiąc za szkolenia, za które już się nie płaci, gdzie jedna godzina takiego szkolenia przeliczałeś, że to jest koszt jednego dolara, tak? Czyli w zasadzie można powiedzieć, że bezpłatnie, rzeczywiście bezpłatnie mamy dostęp do rewelacyjnej, fantastycznej wiedzy, która wprowadza bardzo dużo zmian, dobrych zmian w naszym życiu. Oprócz tych bezpłatnych weekendowych, jako uczestnik projektu mamy również dostęp do płatnych szkoleń i kursów, dlatego że na szkoleniach weekendowych mamy takie podstawy z danych szkoleń przekazywane, natomiast jeżeli chcemy rzeczywiście bardzo mocno zgłębić wiedzę z danego szkolenia, no to już decydujemy się na szkolenie płatne. Czy warto? Warto. Warto dlatego, że my obserwujemy ogromne zmiany w mentalności uczestników takich szkoleń, ogromne zmiany, które wprowadzają w swoje życie w bardzo krótkim czasie, dlatego że te zmiany zaczynają się już w trakcie szkolenia. To jest właśnie performatywność tych szkoleń, czyli sprawczość w trakcie szkolenia. To może być w pierwszym, w drugim, trzecim dniu szkolenia i to już jest widoczne. I to, no, to jest tak fantastyczna rzecz, że warto po prostu, żeby w pewnych szkoleniach uczestniczył każdy człowiek, dlatego że jeżeli podejdziemy do tego, że zależy nam przede wszystkim na wolności mentalnej, czyli uwolnieniu się od toksycznych metaprogramów, które sterują naszymi decyzjami, które funkcjonują w naszym umyśle tak, że działamy na autopilocie, a później często zastanawiamy się, dlaczego tak zareagowałem, dlaczego tak odpowiedziałem komuś, a to jest właśnie autopilot na bazie toksycznych metaprogramów. Więc jeżeli poznamy, wyeliminujemy je z naszego życia, wprowadzimy nowe programy, nową jakość, to bardzo szybko to życie nabiera po prostu takich fantastycznych barw i radości. Po prostu zmieniamy maksymalnie swoje podejście do wszystkiego, co otacza nas wokół.
Okej, także Akademia, szkolenia, Akademia rusza w październiku w tym roku. E, oczywiście zapraszamy studentów, jeżeli chcą zgłębiać tę wiedzę, jeżeli chcą zdobywać nowe zawody przede wszystkim, ale myślę, że o tym to powiemy sobie w innym, kolejnym nagraniu. Natomiast do czego jeszcze uczestnik będzie miał dostęp? Do naszej fantastycznej multiaplikacji qLogos, która będzie po prostu zmieniać świat, bo będzie to coś w rodzaju platformy społecznościowej, ale opartej o skaning osobowości. Właśnie będziemy dobierać sobie znajomych, jeden z elementów tej aplikacji, że dobieramy znajomych na bazie podobieństw, na bazie podobnych osobowości. Nie tak jak w przypadku na przykład Facebooka, w przypadku Facebooka, gdzie mamy kilkuset czy kilka tysięcy znajomych, których praktycznie w ogóle nie znamy, nic o nich nie wiemy. Tu będziemy tworzyć swoje środowisko na bazie ludzi o podobnych osobowościach, z którymi będziemy mogli poruszać wiele ciekawych tematów. Do, kolejna rzecz, do czego będą mieli dostęp uczestnicy, Marketplace. Marketplace prawdopodobnie w tym roku już będzie uruchomiony. No i oczywiście fantastyczna platforma handlowa, gdzie będziemy również w przyszłości wykorzystywać naszą kryptowalutę jako środek płatniczy przy zakupach.
No może tutaj dopowiem odnośnie naszej kryptowaluty, Elżbieto, bo idealny moment, żeby coś powiedzieć na ten temat.
Właśnie tak.
Otóż, drodzy Państwo, jak zaczynaliśmy z kryptowalutą i dystrybucję, to koszt, yy, wartość tej kryptowaluty kształtowała się na poziomie siedem centów w ofercie publicznej.
Tak.
W tej chwili mamy już dolar dziesięć, a przewidziane jest zgodnie z Białą Księgą, czyli smart kontraktem elektronicznym opartym o blockchain, czyli typowo umowa elektroniczna, gdzie nie można nic zmienić, wartość Q L G będzie do dziesięciu dolarów. A więc mamy idealny moment, żeby w tym momencie zacząć gromadzić sobie Q L G, czy to poprzez pakiety socjalne, czy przez inwestycje w Q L G, bo nawet na rynku wewnętrznym poprzez naszą mikrogiełdę wewnętrzną będzie można zarobić. A co prawdziwy wzrost tej kryptowaluty będzie dopiero po wejściu na, na giełdę, prawda?
Tak.
Bo zasilenie rynku zewnętrznego, a więc podaż, podaż, popyt przy takim mocnym projekcie i zasileniu tej kryptowaluty przewidujemy wzrost dosyć spory, może tak ujmę to.
Tak, nasza kryptowaluta jest perfekcyjnie przygotowana i co jest istotne, że będzie ona miała udziały w przyszłości w zyskach właśnie z Akademii Q, z Marketplace'u i multiaplikacji qLogos. Więc takie potężne zasilenie w postaci części zysków przeznaczonych na wykup tej kryptowaluty będzie powodowało jej duży wzrost. Także tu mamy strategię bardzo dobrze opracowaną, bo wiadomo, że wartość kryptowaluty zależy od ilości portfeli, od ilości transakcji, od ilości uczestników projektu i w tej chwili skupiamy się właśnie na budowaniu wartości, między innymi właśnie jest po to również pakiet socjalny.
Ukierunkowaliśmy nasze działania na budowę wartości całego projektu, właśnie wdrażając różne rozwiązania. I drodzy Państwo, stworzenie, współtworzenie fantastycznej międzynarodowej społeczności to jest też element udziału w projekcie. To jest również dostęp do tego poprzez opłacenie miesięcznego abonamentu. A tworzymy społeczność na bazie Polaków na razie, czyli Polonia, Polacy tu na miejscu w kraju. Natomiast nasze zasięgi za chwilę będą wychodzić dalej, bo będziemy tworzyć społeczność międzynarodową, gdzie już wdrożyliśmy pewne rozwiązanie w postaci niezależnego od projektu międzynarodowego wolnościowego ruchu społecznościowego Q dwadzieścia jeden. Także różne innowacje, różne rozwiązania cały czas wprowadzamy i będą wprowadzane. Projekt w tym roku w zasadzie od miesiąca wszedł w tę fazę projekt jeden zero. Wyszliśmy z fazy start-upu, a weszliśmy w fazę teraz typowo rozwojową. I myślę, że ten rok będzie takim fantastycznym rokiem dynamicznego rozwoju dla całego projektu, gdzie dołączą do nas fantastyczni ludzie, ludzie świadomi, ludzie o otwartych umysłach i otwartych sercach. Takich, takich do nas serdecznie zapraszamy, bo taką właśnie społeczność ludzi tworzymy. Budujemy bardzo szybko fantastyczne relacje oparte na prawdzie i zaufaniu. Bazą do tego wszystkiego jest nasz cudowny komunikat otwarty, poprzez który właśnie chcemy jednoczyć ludzi na całym świecie.
Fantastycznie, Elżbieto, to przedstawiłaś program rozwój całego projektu i potwierdzam, że fakt, faktycznie do naszego projektu coraz bardziej ludzie świadomi dołączają, fantastyczni ludzie, a muszę Państwu powiedzieć, że od niedawna, bo od tego roku mam przyjemność współpracy z Elżbietą, jak i kilkoma fantastycznymi osobami w tworzeniu tego, współtworzeniu tego projektu. Także zapraszamy Państwa serdecznie do tego projektu, bo tworzymy go dla Was. To chodzi o Was, o Wasz rozwój osobisty, o Waszą wolność mentalną, jak również finansową. My dla siebie tego nie tworzymy. Chodzi o Was.
Tworzymy też, tworzymy też, Sławku, dla siebie, również dla siebie, bo zaczynamy...
W późniejszym etapie, Elżbieto, w późniejszym etapie będziemy my korzyści mieli z tego, ale w tej chwili chodzi o ludzi.
Tak, oczywiście. Korzyści będą mieli wszyscy, bo na tym to polega, na zasadzie win-win, tak? I dla siebie, i dla dobra innych ludzi. Oczywiście, że tak. Może jeszcze dopowiem, czym, czym jest w ogóle sam projekt, bo powiedzieliśmy o możliwościach, jakie daje abonament. To, że projekt jest abonamentowy, to już jest takim ewenementem, dlatego że płacenie abonamentu daje nam bardzo niski abonament, a daje tak ogromne możliwości. Natomiast projekt jako projekt Jako projekt abonamentowy ma opcję na inwestycje, ale nie narzuca nikomu tych inwestycji, czyli nikt nikogo nie zmusza, żeby kupować udziały, żeby kupować kryptowalutę. Udziały cząstkowe czy całkowite, czy kryptowaluta to jest decyzja danego człowieka, danego uczestnika i oczywiście ta decyzja musi być poparta wiedzą i umiejętnościami, jak inwestować, bo pewnych pieniędzy po prostu się nie inwestuje. Inwestujemy tylko takie pieniądze, które wiemy, że jeżeli stracimy, to tak bardzo nas nie zaboli. Więc tylko takie pieniądze możemy zainwestować. Żadnych pożyczek, żadnych kredytów czy pieniędzy, które gdzieś są odkładane na jakieś bardzo pilne potrzeby. W naszym projekcie, w naszym projekcie brak jest tak zwanego wrogiego przejęcia udziałów, czyli w momencie, kiedy wartość udziałów rośnie, a ona cały czas sukcesywnie rośnie, uczestnik, który wykupił jakiś udział, nie musi dopłacać do jego wartości.
Dokładnie tak.
To jest bardzo ważne, dlatego że tego typu rozwiązania no, w niewielu firmach w ogóle funkcjonują na całym świecie. Co więcej, nasz projekt łączy zakazany, zakazaną wiedzę, zakazany rozwój osobisty z biznesem i jednocześnie z ruchem wolnościowym. O programie socjalnym już mówiliśmy, o tym, że zapewnia również fantastyczne powiązanie nauki i pracy w Akademii Q. O, również wprowadzamy dziesięć nowych zawodów w przyszłości na rynek pracy, zawodów, które, na które jest już zapotrzebowanie, a nie ma ludzi wykształconych w tych zawodach. Sam projekt...
Dokładnie tak, bo celem, celem Elżbiety jest w tej chwili, żeby dać możliwość młodym ludziom, jak również tym, którzy chcą się przebranżowić, aby mogli wykonywać pracę swoją online, a więc mogą realizować swoje marzenia i cele życiowe, na przykład podróżując po świecie i wykonując pracę online, dwie trzy godziny dziennie, tak jak chcą. Dajemy te możliwości.
Dokładnie tak, dokładnie tak, Sławku. Tym bardziej, że projekt posiada jawne cele długoterminowe. Daje wiele korzyści z uczestnictwa, a te korzyści łączą stanowisko być i mieć. Nie być czy mieć, tylko i być i mieć. To jest ważne. Jest również projektem, który ma być takim wzorcem komunikacji międzyludzkiej, dlatego że komunikacja jest oparta właśnie o sprawdzony system komunikatu otwartego z jego stu narzędziami komunikacyjnymi. Co więcej, projekt nie ma na świecie żadnej konkurencji, ponieważ jest jego fundamentem, bazą całego projektu jest teoria Q, teoria uniwersalnych struktur, której skuteczność stuprocentowa została wielokrotnie udowodniona w różnych dziedzinach życia, a twórcą teorii jest Piotr Tomasz Tymochowicz, który jest jednocześnie głównym twórcą całego projektu.
I drodzy moi, projekt ten jest przewidziany na pokolenia, czyli nie tylko my będziemy z niego korzystać, będą korzystać z niego nasze dzieci i wnuki. Wszystko, co o, uda nam się tutaj zgromadzić, jakiekolwiek fundusze, em, inwestycje, to wszystko jest dziedziczone, więc nasze dzieci, nasze wnuki będą mogły korzystać z tego, co my dzisiaj tutaj e, robimy, co wypracujemy.
Dokładnie, tutaj mówisz, że w formie testamentu można oddziedziczyć poprzez zapis, prawda, jeżeli mamy większą ilość dzieci, ale jeżeli mamy jedno dziecko, to wystarczy przekazać tylko hasło do konta. I mamy rozwiązania.
Dokładnie tak.
Także wiele, wiele takich ciekawych rozwiązań, proszę Państwa, jest, ale o te szczegóły to zapraszam do nas, do projektu. Myślę, że się wkrótce zobaczymy. Ja tylko mam jedną obawę, że może zabraknąć nam tych Q L G, bo mamy ograniczoną ilość. dwieście milionów siedemdziesiąt pięć tysięcy, jest to niewiele. A więc kto pierwszy, ten lepszy. I wszystko refundujemy.
Dokładnie.
Każde szkolenie, każde szkolenie, które uczestnik wykupi, bądź z zewnątrz ktoś wykupi, ma refundację w formie Q L G, a więc na jego portfelu kryptowalutowym pojawia się równowartość Q L G. Ta równowartość, którą zapłacił za szkolenie w dolarach. Także zapraszamy.
Tak, to jest też, to jest też rozwiązanie bardzo innowacyjne, ale myślę, że właśnie o tym powiemy mm, e, wtedy, kiedy będziemy mówić o samej akademii, o szkoleniach, e, bo jest to też jedno z naszych rozwiązań, które y, no, nie funkcjonuje w zasadzie prawie nigdzie na świecie. Więc e, na różne sposoby e, Q L G możemy gromadzić jako uczestnik projektu. Nawet nie musimy e, kupować, tak, a możemy je po prostu otrzymywać. Także zapraszamy e, wszystkich ludzi z otwartym sercem, z otwartym umysłem, którzy chcą tworzyć fantastyczną społeczność cudownych ludzi. Po prostu zapraszamy, dołączcie do nas.
Uśmiechniętych ludzi bazujących na prawdzie i szczerości. Zapraszamy. Do zobaczenia.